Zrobił dla mamy tort urodzinowy.
Chciałbym Państwu zaproponować najnowszy wynalazek epoki PRL-u i nie tylko, super dyktomiksorzor.
Już idę.
Mama świnka skończyła jeść urodzinowe śniadanie.
O nie!
Co tu się od Janie Pawla?
Uwaga! Włączyłem salto!
Jeszcze nie wszystko gotowe.
Bardzo dobra prędkość na progu, będzie daleki lot, będzie bardzo daleki lot. Jest chyba nowy rekord Polski, proszę Państwa. Świetna próba.
Kto tam?
Jeszcze jest czas.
Uważajcie, mama świnka chyba dzisiaj nie jest sobą.
Jeszcze, kurwa, jest czas!
Czy mogę wejść? Nie! Czy coś przede mną ukrywacie?
Nie mów jej.
O nie, nic się nie dzieje.
Wszyscy spiskują przeciw mnie.
Ale nie możesz wejść.
Oddajcie mi tort albo pożrę wasze dusze.
Nie możesz wejść.
Odsuń się, grubasie. Nie przeciwstawisz się mnie.
Kochanie, może się zrelaksujesz i posiedzisz w pokoju.
Dobry pomysł. Dobrze, Peppo. Sama wiem, jak trafić do pokoju.
Masz i spierdala.
Dziękuję, Peppo.
Ale to było dobre!